Dzień dobry, dzień dobry, we wtorek dwudziestego ósmego października. My z Patryczkiem jedziemy do więzienia w Cork. No i my już sobie przyjechaliśmy. Patryk wyciera ściany oczywiście. Idziemy. Tutaj nie wspomniałem, że my idziemy do więzienia, bo tam jest taka jakaś halloweenowa impreza w stylu trzeba pomóc Wandzie znaleźć czarne koty. No, więc w sumie nie wiem, co tam ma być, ale idziemy. A przechodzimy przez słynny trzęsący się most. O, Patryk słucha, bo tam pan poszedł i troszkę kładka drży. No. A tu mamy taki widoczek. Na jedną stronę. O, daleko, tak. A tam na drugą stronę. A my idziemy prosto. Kiedy się idzie, to po prostu no, czuć, jak ten most jakby tak faluje troszeczkę, ta kładka. Stąd nazwa. Oficjalna oczywiście jest inna. Ten budynek, który przed nami widzicie, ten wyższy, to jest odpowiednik naszego urzędu wojewódzkiego. Przez wiele lat był on najwyższym budynkiem w Irlandii, ale już jest od niego, są od niego większe, zarówno w Cork, jak i w Dublinie. No i oto jest cel naszej tutaj drogi. Dawne więzienie w Cork. Obecnie no, muzeum, ale również muzeum radia. No, ale przede wszystkim tego więzienia. Można tam zobaczyć, jak to dawniej się odbywało kary pozbawienia wolności, że nawet takie dzieciaki, no takie nie, ale tam jest bodajże przykład dziewięciolatka, który tam kradł warzywa, no to został skazany tam na parę miesięcy, no i plus baty każdego tygodnia. Dobrze, wchodzimy do środka. No dobra, kupiliśmy bileciki. To jest normalnie jak za wejście, tak? I mamy taką tutaj mapkę. Musimy odnaleźć, no już tam nie wiem, szesnaście czy osiemnaście kotków czarnych. Raczej wątpię, żebyśmy to znaleźli. Ja gdyż dostaliśmy taką mapkę po polsku. Pan zapytał, w jakim języku, skąd jesteśmy i dał nam po polsku. No proszę. No to idziemy. No więc tak, tam jest ta brama, którą weszliśmy. Patryś pokazuje, bo tutaj chłopczyk też właśnie zbiera. Dobrze, tak wygląda ten, no miałem powiedzieć zamek. To nie zamek, to więzienie jest. No.
Idziemy, wchodzimy. Już weszliśmy do środka. Jakieś nietoperze. A to są toalety. Musimy szukać. Tu proszę, wartownik nas zaprasza do wejścia do więzienia. Więc wchodzimy tutaj. O. I tak tutaj mamy teraz halloweenowo. Widzicie? No. To chodzimy, szukamy. Będziemy tutaj zaglądali do cel. A widzicie, w takich oto warunkach ludzie tutaj byli. No, nie masz? No tutaj ksiądz powiadał nieszczęśnika. No i proszę, pierwszy kot odnaleziony. Wątpię, żebyśmy wszystkie znaleźli, ale pierwszy jest. Tu kolejna cela. Proszę bardzo, pora obiadowa. Akurat.
O, jest!
O proszę, jest kolejny kot. Tutaj za szybą mamy autentyczne inskrypcje więźniów z tamtych czasów. No i kota oczywiście.
Nie znalazłem.
No tutaj śpi więzień. I jednocześnie jest kotek nad nim. Kolejna więzienna cela. Proszę bardzo, matka z dzieckiem. No nie było przebacz. O, tutaj jesteśmy na górze. Sama góra jest zamknięta. O. Ale możemy przejść się tędy. A to jest ta część tutaj. O, to kolejny pan strażnik z panem doktorem. Wcześniej w tej gablocie mogliśmy podziwiać zawartość torby pana doktora. Do kolejnej celi weszliśmy, dziewczynka mała, o i kot razem z nią.
O,
No i proszę, to jest ten, co mówiłem. Chłopiec tam ukradł coś i, i dostaje baty. No. Nie dość, że siedzi w więzieniu, to jeszcze baty. Kolejna cela, chociaż właściwie pokój strażników. Strażnicy sobie tutaj w karty grają. Przy kominku oczywiście. No.
Tutaj o proszę, dyby dla dużych i małych, tak, dla dzieci też. I to widzę, na twój wiek nawet pasuje. No. Kiedyś mieli trochę inne metody wychowawcze. No i proszę, trafił Patryś w dyby. <laughs> Jak tam ci? Zaraz go uwolnię. Tutaj mamy makietę tego więzienia. Z podziałem na to, co to było, które budynki jaką rolę spełniały. No. Tak to wyglądało. To krzesło to tak naprawdę waga, tutaj ważono, ile więzień wa- waży, kiedy go przyjmowano i ma ważyć tyle samo, gdy wychodził. Gdyby ważył mniej, znaczy, że ktoś go okradał z posiłków. No a jak więcej, znaczy, że kradł komuś. Tutaj mamy no, rozprawę sądową. A tutaj, nie wiem, czy cokolwiek widać.
Czemu jest smutny pan? Tata,
No, troszkę się rozświetla.
czemu jest smutny pan?
Bo idzie do więzienia, wiesz. No, tutaj są więźniowie. I tu jeszcze w kolejnej celi mamy przedstawienie, jak to...
Jeszcze nie mamy mopku. Znalazłem też.
Tak, no i tutaj mamy takie miejsce, gdzie można pobrać się przewodniki po korku
Pokażę ci biały mopki. Tu.
i ulotki z różnych interesujących miejsc. Irlandczycy o to dbają bardzo. Reklamują się jakby nawzajem, tak.
Tobie, tobie sami.
No.
Tobie sami.
Tu mamy armatkę. Widok tutaj na, na fragment dziedzińca. No tutaj weszliśmy sobie na górę, bo tutaj jest Muzeum Radia, o którym wspominałem. Są tu przeróżne eksponaty. Tu kolejny pokój. To możemy całą historię tutaj radia sobie prześledzić. Jak to było. Idziemy dalej.
Już nie ma.
No i proszę. No tutaj jeszcze taka fotka.
O Jezu.
No i tutaj jest nagroda za znalezienie tych kotków.
O.
No, coś ci wypadło. Tak, czyli gumka, ołówek, nie wiem co tam jeszcze. I linijka. W takim etui z logo yy, tego oto więzienia. No.
A tutaj dodatkowo, nie wiem jak to się stało, pani mnie naciągnęła na kaczkę za sześć euro. Byłem pewien, że to jest też element nagrody. Po prostu tak nagle znienacka pyta, czy to dla niego też może być. Ja mówię, że może być. No to sześć euro. <laughs> Ach, dobra, no. Jak mu się podoba, niech będzie. Za wejście szesnaście euro. Żeśmy zapłacili we dwóch. Dobrze, jeszcze się tu pokręcimy i będziemy powoli stąd szli. My sobie tutaj jeszcze z Patrysiem chodzimy dookoła tego więzienia. Patrzymy, jakie to solidne mury były kiedyś. Jakie zabezpieczenia. No. No, ludzi cały czas przybywa z dziećmi. No, sprytny taki chwyt marketingowy, wiecie. Pomóżcie, pomóżcie czarownicy Wandzie, czy tam jakiej było, znaleźć czarne koty. No to ludzie przychodzą i pomagają nam i <laughs> gumka i ołówek, nie? A przy okazji oczywiście pewnie, no, dzieci sobie zobaczą coś, co by tak normalnie nie przyszły, albo nie w tym wieku jeszcze, nie? No takiego pięciolatka do więzienia to tak jeszcze, no, za dwa, trzy lata może. No, ale no, z tej strony to takie mniej sympatyczne wrażenie to robi. Zobaczmy jeszcze dalej, co tam jest. A to jesteśmy już od takiej strony, co tu nawet nigdy nie byłem. No, co najciekawsze tam z przodu, nie? Tutaj chyba mało kto się zapuszcza. No, z tego co widzę, to są ruiny dawnego szpitala więziennego. A więzienie mamy tutaj właśnie. To widzimy je teraz z drugiej strony całkowicie. Czyli tej takiej absolutnie nieturystycznej jakby. I jeszcze tutaj z jednej strony te więzienie. O, Patryś tam sobie hasa. Tak w ogóle się przeglądam, to sforsować takie więzienie, uciec z niego. No to byłoby ciężko, no nie dość, że uzbrojeni strażnicy, no cele i tak dalej. No to jeszcze podwójny mur, z czego no jeden naprawdę bardzo wysoki. No, nie było łatwo. Tutaj można sobie zrobić stop klatkę i zapoznać się z historią dokładnie jak było. No w skrócie, od tysiąc osiemset osiemnastego roku to się zaczęło, kiedy mury wybudowano. Pierwszych więźniów przyjęto w tysiąc osiemset dwudziestym czwartym.
No, więzienie zakończyło działalność powiedzmy w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim, było w fatalnym stanie. Później to się właśnie mieściło radio i był magazyn. Przez lata niszczało, aż w dziewięćdziesiątym trzecim zrobiono z tego atrakcję turystyczną. No, a jedenaście lat później przyjechałem tutaj ja i zwiedzałem to więzienie. No i tu jeszcze Patryś ma pamiątkową fotkę. No i my już wracamy sobie z tego więzienia. Pójdziemy sobie tam do parku, tam jest plac zabaw. No i Patryś już się wyskakał i wybawił tam.
I jeszcze znalazłem.
Wracamy do miasta.
Jeszcze znalazłem. Popatrz.
My już przyjechaliśmy właśnie tym autobusem. Tutaj sobie idziemy do McDonalda. Patryś sobie zażyczył. To idziemy do tego oto Maka. Jednak zmiana planów, będzie Burger King. Tam ogromna kolejka w tym Maku jest.
No i to jest Judzika takiego.
No, już weszło nasze zamówienie.
I mleko Judzika.
Patryś ma taką zabaweczkę, tak, takiego ludzika.
A, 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 a.
Zaraz to rozpakowujemy. Dla Patrysia bułeczka z kurczakiem będzie, a dla mnie jakieś tam wegetariańskie sprawy. Także jemy. No i my już sobie wracamy do domku na butach, bo długo trzeba czekać na autobus. Opóźnione są i widzę, że dużo ludzi na przystanku bardzo, więc będzie też zapchany. A my mamy tak piętnaście dwadzieścia minut spacerku do domu. Po drodze jeszcze może do sklepu wstąpimy. Także tak. No i na koniec dnia oczywiście deserek jeszcze. Patrysia ulubione Oreo. Tak? Dobra, idziemy do domku.